Hej widzowie, dzisiaj kolejna gra z Brawla. No, zobaczymy. Może być dwie albo jedna gra, się zobaczy. Brock i Clancy. W jaki sposób on nie ma żadnego skina do Brocka? Nawet najbrzydszy skin do Brocka jest lepszy od tego, co. No, skubaniec. Użył sobie atak. Użył ulta. Ale właśnie musiał się ten dropnąć. Nie wiem, po co poleciał tą szarżą. Skryłem im 5%. Pół, 15% zabieram ultem. Chodź. Trzeba ich przymro... Nie! Dobra, zmroziłem go, ale coś na mnie... Ale coś... Dobra. Nice, nice, nice. Ulti! Ja im ile procent takim ultem. Leci 15% ulta. Kurde, mamy 12. To będzie przegrana. Dobra. My... Walczyć. Kurde. Słabo, słabo i słabo. <coughs> Nie wiem, kim to zagra. Dobra, zagram Edgarem, bo i tak wiem srebro. A i nie wyśmiewajcie. Ja że mam dopiero brąz 3 na Edgar. Że. Mam tego fajnego skinka. Ale nie ma gadżet, ale nie ma nic. Dosłownie do niego nie ma nic. Ała. Dobra. 20% im zabraliśmy. Nie ma co marudu.
To będzie najbardziej gra na świecie. Dobra, będzie jeszcze jedna. Jeżeli tak dobrze idzie, to będzie jeszcze jedna. Aha. Nie wiem, co on chciał zrobić. Rzadki dropik. Trochę przysłabo. Nice. W przeciwnej drużynie musiał być Edgar. Przecież u nich są... Czemu są zadymiarze tej samej rzadkości w każdym teamie? Tak jakby to nie jest przypadek. To nie jest normalne, że tej samej rzadkości w jednym teamie. Przecież oni 8% zostało, a nam 100. To nie jest typowa gra. Boom. Okej. Pa, widzowie. Już koniec tego odcinka. Nie, nie mam niestety żadnego pika. Pa.